Pierdolę. Le, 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 le. Dawaj, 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 хорошо. Хорошо, szybciej podchodzi ta do mnie, bo mi się strzały skończą. A, jesteś burakiem, kurwa. Widać, że na WF-ie, od WF-u spierdlałeś, nie? Albo na WF-ie nie ćwiczyłeś. Pokaż dupę, kurwo. Teraz, o, aha, aha, aha. O kurwa. Kolejne posiłki. Wiecie co? Nie podoba mi się to wcale. Dobra, plan kurwa C. Wracam do swojej brygady antyterrorystycznej. Dobra, ludziska za mną, kurwa, wszyscy. Zjednoczmy się i najebmy. I daj, spuśćmy im w pierdol. Kurwa. Dobra, schodzę z konia, to jest bardzo pojebany pomysł. Ale jedyny, skuteczny. Jeżeli tylko ogarnę. Kurwa, w rogu to powinienem zrobić. Teraz mam wpierdol. Teraz mam przejebane, kurwa. Mnie na lance weźmie, to chuj po mnie. Widzicie, co się dzieje? Tak, jebać ich, o tako, o tako, o tako, o tako. Kurwa, do góry, do góry, do góry, do góry. Za mną, za mną wszyscy, kurwa. Jebać ich w dupę. O, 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 kurwa. Ale ich jest, w pizdu. Oni są zajebiście mocni. Jak rycerze swadiańscy. Praktycznie. Ty co, kurwa? Zajebcie go, kurwa. Pierdolicie się jak małe dziewczynki. Podczas srania. O, rycerzy, rycerzy moi. Ale dostałeś w pierdol, kurwa. No, idźcie chuja. No bijcie chuja. Kurwa, tu jest tłoczno. No, kurwa, wziął jakiegoś mota. Przypierdolił. Ten głupi łeb, kurwa. Kurwa, jakiś król, ty. Lorda chyba widzę. A jednego zajebałem. A tylko jeden był chyba, nie? Nie widział tam. Nie przyglądał. Zajebie miasto dzisiaj. Nie, to miasto, miasto. Zajebie albo nie zajebie i chuj. Kończę, nie? Potem znowu zacznę nagrywać. Bo to było trochę pochopne, wiecie, to za szybko szło, nie? To co ja robiłem. No kurwa, chowaj to tarczę, chuju. O kurwa, gdzie jest reszta ekipy mojej? A, mało was jest, więc możecie mnie po chuju poszmyrać. Oj kurwa. Chyba się wykrakałem.
Co biedactwa. O, lance masz, skurwysynie. Kurwa. Ja pierdolę. No bez jaj. Bez jaj. No dajcie. Ożysz, kurwa, on mi by wyjebał. Skurwysyn. Spierdalaj, bo mnie coś w dupę kuje. Oj, chuj ci w dupę, kurwa. Znaczy co? Cofam się do rogu. No kurwa, nawet konia nie mam, zajebisty jestem. Jak pierdolnie z tego kurwa. Tego chujstwa. Dobra, ten będzie jako moja tarcza. Taka fajna. Ty, ja nie wierzę, że już ludzi nie mam, kurwa, ile to poginęło do chuja. Mój, zabito. Co kurwa, 33 poległo moich? Ja pierdolę, no nie wierzę, kurwa, to chuj z miasta już będzie, już chuj bombki strzelił. No, kurwa, powaga, no. No kurwa. W pizdu z takimi chujami robić interesy, kurwa. W pizdę. Waszą jebaną, pierdoloną sukę by jebał w dupę. Chuj, kurwa. Biorę tych hergickich chujów i wam w dupę je wszystkie wsadzę, kurwy jebane. Zajebią zaraz łucznicy, kurwa. Ale lipa będzie, kurwa. Ale lipa. Weźcie, kurwa, pozdychajcie w pizdę waszą jebaną. Tak jeszcze ten, patrz, jak mnie zabije, to kurwa będzie taka lipa. Będzie taka lipa, kurwa. Może mnie piznąć zaraz w łeb i chuj, będzie game over. Zdechniesz? O ja pierdolę. A niech was chuj weźmie. Ile? A ile mam woja? Powinienem wygrać. Mój kurwa. Dobra, strategia pijanego jeża, kurwa. Zapierdalamy tutaj. Tutaj. Co tam takiego jest? Będzie bardzo ciężko. Chuj, najwyżej w niewoli będę. Ja pierdolę, to będę się pierdolił. Gdzie bliżej do rogu jest? Tam, dobra, idziemy tam. Zapierdalać do rogu. Dobra, wy tam idźcie do rogu, a ja im tam zakurwię z łuku. Zajebię dowódcę. <clears throat> No zobaczymy, co to jest. Jak dobrze pójdzie, wygramy. Jak chujowo, to wiadomo. Widzę trochę mistrzowskich łuczników. Więc będzie kurwa przejebane trochę.
I ten dowódca jebany jest tylko. Niech ktoś mi powie. O kurwa. No to nie było smaczne. Nie, no kurwa, tyle życia to ja mogę sobie, wiecie co? Po dupie podrapać. Kurwa, tych jebanych mamluków bym zajebał. Kurwa, łuczników więcej się nie dało mieć? Znaczy da się w sumie, ale to szczegół. Jezu, kurwa. Nawet trafić nie mogę. Do chuja wafla. Jak kurwa jebnie w łeb, to chuj będzie game over. Chuj wam w dupę, kurwa. Pederasty pierdolone. Aha. Nie jest taka łatwa sprawa. Kurwa, łatwo powiedzieć, ciężej zrobić. Miał w chuj życia, to bym, znaczy pełne, nie? To bym zajebał chujów. Bez problemów. Teraz mi mówię, pierdolnie strzało w oko i chuj będzie po imprezie. Chuj, strzały się skończyły, więc koniec imprezy. Tak, teraz mnie gonicie, kurwa. Jakiś, kurwa, wężyk robić czy coś, nie? Teraz mnie, kurwa, trafi strzałą w dupę. Bola konia w odbyt trafi ten pika, czy co tam, kurwa, leci. Lanca. No nie, no teraz trzeba z konia zejść. I chuj modlić się do Innosa. Czekaj, oni ile tam będą jeszcze? Oni zaraz ruszą, kurwa, no.